W pracy zajmuję się zakupami. Wymarzone zajęcie dla kobiety, ale też nietypowe, bo kupuję usługi kolejowe. Od ponad dziesięciu lat zajmuję się zakupami w grupie kapitałowej ORLEN. Z zespołem zajmujemy się kontaktem z dostawcami i optymalizacją kosztów. Bierzemy także udział w wielu projektach rozwojowych. W pracy rozwijam wiedzę ekspercką, biorę udział w targach, konferencjach, bo chcę być na bieżąco w ciągle zmieniającym się świecie. Dzięki temu, że mogę się rozwijać, wiem, że jestem częścią czegoś unikatowego. A kolej właśnie taka jest. To zrównoważona gałąź transportu, bo emituje najmniej gazów cieplarnianych. Ponad trzy razy mniej niż transport drogowy i ponad osiem razy mniej niż transport lotniczy. W Orlenie przewozimy rocznie ponad piętnaście milionów ton produktów rafineryjnych i petrochemicznych. Dzięki mojej pracy wiem, że mam realny wpływ na rozwój kolei i tym samym na ekologię. Nazywam się Sylwia Nadwadowska i jestem kierownikiem w Zespole Zakupów Usług Kolejowych i ambasadorką marki pracodawcy.